Witajcie. Jest mi bardzo miło, że słyszymy się ponownie. Dziś chcę Wam przedstawić sprawę zabójstwa pewnego chłopca, więc jeżeli jesteście wrażliwi na krzywdę dziecka, proszę pomińcie ten podcast. Nie jest łatwo mówić o takich rzeczach, to się nie powinno wydarzyć, ale nie wolno w takich sprawach milczeć. Zapraszam Was do posłuchania opowieści o Michałku, chłopcu, który cieszył się życiem tylko 4 lata. Michałek umierał 4 minuty. Tak wyliczyli biegli. Mały chłopiec, dla niego życie dopiero się zaczynało. I został tego życia pozbawiony, bo przeszkadzał. Barbara S., matka Michałka, nie miała łatwego życia. Jej dzieciństwo nie należało do najszczęśliwszych. Nie dogadywała się z rodziną, dodatkowo młodszy brat znęcał się nad nią. To, co ją interesowało od zawsze, to motory, a dokładnie mówiąc Harley'e. Marzyła, aby mieć własny motor, móc na nim jeździć. Któregoś dnia los złączył dwa życia. Barbara poznała Piotra. Pracował on wtedy w firmie, która zajmowała się sprzątaniem miasta. Zakochali się w sobie, dość szybko zamieszkali razem, a później kobieta zaszła w ciążę. Wzięli tylko ślub cywilny. Na kościelny Barbara nie chciała się zgodzić. Piotr pochodził z Podlasia. Rodzicom Piotra bardzo spodobała się partnerka mężczyzny. Była szczupła, miała piękne, rude, długie włosy, delikatne rysy twarzy. Młodzi wynajęli mieszkanie w Warszawie, a krótko później na świat przyszedł Michałek. Nie został ochrzczony, ponieważ Barbara nie wyraziła na to zgody. Wolna dusza, nie lubiła się podporządkowywać schematom. Barbara znalazła pracę na stoisku z mięsem. Po porodzie jednak dość szybko zatęskniła za wolnością, za dawnym życiem. Coraz częściej spędzała czas w barze, w którym zbierali się harlejowcy.
Nie podobało się to Piotrowi, nie tak wyobrażał sobie rodzinę. Coraz częściej się kłócili, aż w końcu wystąpili o rozwód. Pełnię władzy rodzicielskiej otrzymała Barbara i to właśnie z nią został Michałek. Wtedy dość szybko przypomniała sobie o swoim koledze jeszcze z czasów dzieciństwa. Tym chłopakiem był Robert, jej obrońca z dziecinnych lat. Gdy zaczęli się spotykać, Robert bardzo się zmienił. Wcześniej zawsze miły, radosny chłopak, w towarzystwie Barbary zamykał się w sobie. Bardzo uważał, aby niczym jej nie urazić. Ona z kolei wydawała się być zimna. Robert to pierwszy chłopak Basi. Razem chodzili do baru dla harley'owców. Był bardzo spokojnym chłopakiem. Skończył szkołę specjalną, w normalnej nie radził sobie zbyt dobrze. Nie przeszkodziło mu to jednak w zdobyciu wszystkich kategorii prawa jazdy. Przez krótki czas pracował nawet jako kierowca w warszawskiej gazowni. Szybko jednak stracił pracę ze względu na redukcję etatów. Szukał pracy i nawet były plany, aby od lutego 2001 roku zaczęli razem z Basią wspólnie pracować w Castoramie. W jego domu było mnóstwo przemocy. Matka Roberta dość szybko rozstała się z mężem, gdy Robert był jeszcze małym chłopcem. Robert nie miał więc kontaktu z ojcem. Matka znalazła sobie szybko nowego partnera, zaczęło się wszystko układać, Robert zyskał nawet siostrę. On nie skrzywdziłby nawet muchy. Gdy jego mama podupadła na zdrowiu, to właśnie Robert przez długi czas się nią zajmował. Nikt się nie spodziewał, że kiedyś odbierze życie małemu dziecku. Tego feralnego dnia, czyli 19 stycznia 2001 roku, Robertowi pomagał sąsiad, 19-letni Daniel. Ten z kolei, mimo iż nie był karany, wydawało się, że jest to tylko kwestia czasu. To tyle z przedstawienia postaci. Powróćmy do Michałka. 16 stycznia 2001 roku mały Michałek skończył 4 lata. Cieszył się. Do przedszkola przyniósł cukierki, aby poczęstować dzieci, a także wszystkie panie. Cukierki na tę okazję kupiła mu mama.
To był radosny dzień dla Michałka, nic nie mogło mu zepsuć humoru. Michałkowi tego dnia zdarzył się drobny wypadek. Posiusiał się i zmoczył spodenki. Nie było jednak tragedii. Mama Basia i tata Robert zaraz się tym zajęli. Chłopczyk został wykąpany, a także przebrany. Na szczęście nie zmoczył swoich nowych butów, zimowych traperków, które dostał od Roberta. Chłopiec zawsze lubił się kąpać, ale od lata poprzedniego roku zaczął się panicznie jej bać. Może przeczuwał coś. Takie mam wrażenie. 3 dni później, czyli 19 stycznia, Michałek wstał w nie najlepszym humorze. Marudził, mówił, że nie chce iść do przedszkola. Po namowach mamy jednak się zdecydował pójść. Już kilka godzin później, bo po 12:00, pod przedszkolem zjawili się dwaj mężczyźni. Robert i Daniel, przyjaciel Roberta. Przyszywany tata, czyli Robert, dzwoni domofonem. Mówi, że przyszedł po Michałka. Opiekunki nie protestują, znają go, nieraz odbierał on już malucha z przedszkola. Poza tym Michałek bardzo się ucieszył z widoku Roberta i w emocjach rzucił mu się na szyję. To były czasy, gdy nie trzeba było pozwoleń, aby dziecko odebrać z przedszkola. Wystarczy, że opiekunki kojarzyły daną osobę. Poza tym panie w przedszkolu sądziły, że Robert jest ojcem Michałka, wszak nawet Michał zwracał się do niego tatusiu. Po wyjściu z przedszkola wszyscy trzej idą na spacer nad Wisłę. Mały nie protestuje, wie, że Robertowi może ufać. Później już wszystko dzieje się bardzo szybko. Mężczyźni chwytają Michałka za ręce i za nogi. Raz, dwa, trzy. Michałek trafia do lodowatej wody. Zdąży jeszcze krzyknąć: tatusiu, tatusiu, ratuj! Po czym znika w lodowatych wodach Wisły. Jego nowe traperki stają się ciężkie i szybko ściągają malucha coraz głębiej. Mężczyźni jak gdyby nic, nigdy nic odchodzą. Po południu pod przedszkolem zjawia się Barbara, mama Michałka, z Robertem.
Ten nie przyznał się, że malucha już odebrał. Barbara dzwoni domofonem, przedstawia się i mówi, że przyszła po Michałka. Opiekunka się dziwi. Mówi, że chłopca odebrał ktoś po godzinie 12. Barbara S. załamuje się, wpada w histerię. Początkowo myśli, że syna z przedszkola odebrał jej były mąż, biologiczny ojciec Michałka. Udaje się ze swoim partnerem Robertem na komisariat policji zgłosić zaginięcie dziecka. Oboje są bardzo zdenerwowani. Barbara rzuca oskarżenie na swojego byłego męża, Piotra S. Ten mieszka na wsi i rzadko utrzymuje kontakt z synem. Rozpoczęły się poszukiwania. Szybko i tragicznie się zakończyły. Świtem 20 stycznia w Wiśle małe, dryfujące ciało zauważa wędkarz przy moście Grota Roweckiego. Szybko zawiadamia policję. Gdy ta zjawia się na miejscu, wyciągają małe ciałko z wody. Okazuje się ono zamarznięte. Są dwie możliwości. Albo dziecko wpadło do wody, czyli nieszczęśliwy wypadek, lub coś gorszego, morderstwo. Wtedy jeszcze nie wiadomo, czy to zaginiony Michałek, jednak szybko potwierdzają się te czarne scenariusze. Tego samego dnia policja zatrzymuje Roberta i Piotra S., czyli biologicznego ojca chłopca. Tego drugiego dość szybko udaje się oczyścić z wszelkich podejrzeń. Robert z kolei bardzo szybko przyznaje się do winy, równie szybko zdradza też swoich wspólników. I tak, wspólników, ponieważ Robert powiedział, że Barbara o wszystkim wiedziała, a nawet była mózgiem tego przedsięwzięcia. Tak twierdził w pierwszej wersji zeznań. Później jeszcze wielokrotnie je zmieniał. Mówił, że kobiecie syn przeszkadzał. Jako drugiego ze wspólników Robert wskazał Daniela S. On także został szybko złapany. Mężczyźni jednak przedstawiali odmienne wersje wydarzeń tego feralnego dnia. Każdy z nich obarczał winą tego drugiego. Robert twierdził, że to Daniel odebrał Michałka z przedszkola. Daniel z kolei mówił, że tego dnia nie miał kontaktu z dzieckiem.
Robert więc zmienił wersję. Tym razem mówił, że tego dnia sam odebrał Michałka z przedszkola i poszli wspólnie na spacer. Poszli nad Wisłę, bo chciał dziecku pokazać statki. Odszedł na moment za potrzebą, a Michałek pobiegł za piłką i wpadł do wody. Gdy Robert zorientował się, co się stało, Michałek siedział na krze. Ta niestety przechyliła się i chłopiec wpadł do wody. Robert odszedł, bo myślał, że znajdzie kogoś, kto mu pomoże Michałka wyciągnąć. Ale nikogo nie spotkał, więc poszedł do domu. Później z kolei ponownie zmienił swoją wersję i powiedział, że to Daniel, a nie on wrzucił Michałka do Wisły. 23 stycznia przyznał się przed prokuratorem, że owszem, odebrał Michałka z przedszkola, ale to Daniel wrzucił go do wody. Każdy z mężczyzn obwiniał tego drugiego i tego drugiego wskazywał jako tego, który dokonał tego haniebnego czynu. Robert jednak nadal twierdził, że robił to tylko ze względu na Barbarę. To Barbara chciała syna się pozbyć, chciała być wolna. 24 stycznia doszło do wizji lokalnej. Tego dnia dwójka podejrzanych w asyście policji i prokuratora udała się nad Wisłę. Podejrzani dostali worek z piaskiem, aby zaprezentować, jak wrzucili Michałka do rzeki. Wtedy tak naprawdę chyba do nich dotarło, czego dokonali. Byli przerażeni. Robert nawet wpadł w histerię i zapowiedział, że targnie się na swoje życie i się utopi. Na wszelki wypadek został ubrany w kapok i obwiązany liną. Nawet policjanci z wieloletnim stażem nie mogli spokojnie oglądać rekonstrukcji tego, co się zdarzyło nad Wisłą 19 stycznia. Jest to tak szokujące, że trochę się dziwię, że fragmenty zostają upublicznione. Jak nie trudno się domyślić, ludzie są wściekli. Sprawa staje się medialną. Prokurator na konferencji wypowiada słowa, a potem wrzucili dziecko do wody, jak małego kotka. 26 stycznia również Barbara zostaje aresztowana. Od razu zaczyna się medialna nagonka. Bo jak to matka zleciła zabójstwo własnego dziecka? Podczas konferencji prasowej zostają ujawnione wstępne wyniki śledztwa.
Materiał dowodowy wskazuje, że matka chłopca miała w pełni kontrolowany kontakt ze sprawcami. Rozmawia z nimi przez telefon komórkowy. W każdej chwili mogła przerwać to przestępstwo, oznajmił prokurator Leszek Woźniak. Bilingi telefoniczne i zeznania Roberta są kluczowym argumentem prokuratury. Barbarze zostaje przedstawiony zarzut współudziału w zbrodni. Podobno maluch był dla Barbary przeszkodą w związku. Inna hipoteza mówi, że Barbara i Robert chcieli wyłudzić odszkodowanie, bo Michałek został ubezpieczony na kwotę 100 tysięcy złotych. Gdy pytano Daniela, dlaczego zrobił coś tak makabrycznego, odpowiedział: nie wiem, dlaczego to zrobiłem. Robert powiedział, żebyśmy go wrzucili. 27 stycznia 2001 roku odbył się pogrzeb czteroletniego Michałka. Chłopca żegnały rodzina i tłumy mieszkańców Rudki, rodzinnej wsi ojca chłopca w województwie podlaskim. Dziennikarze koczują też pod przedszkolem, do którego uczęszczał chłopiec. Opiekunki boją się. Wypowiada się dyrektorka przedszkola. Mówi, że prowadziła zajęcia w tej najmłodszej grupie również, do której chodził Michał. Był taki wesoły, uśmiechnięty. Zawsze miał czyste, świeże ubranka, opłaty zawsze były regulowane na czas. Mówi, że nie może patrzeć na rysunki dzieci, bo są tam również rysunki Michała. Wicedyrektorka żłobka, który przylega do przedszkola, również pamięta Michałka i jego mamę. Twierdzi, że była taka młoda, za bardzo tęskniąca za życiem. Ale kochali się. Ona kochała Michałka, a Michałek kochał ją. On za każdym razem, gdy mama go przebierała, starał się skraść mamie kilka całusów. Zawsze piszczał: moja mama kochana. Ona z kolei mówiła, że on jest jej jedynym szczęściem. Barbara nie wiedziała, dlaczego Robert ją oskarża. Mówiła, że może mści się za usunięcie ciąży. Z jednej strony podobno chciał mieć to dziecko, z drugiej zaś sam dał jej 1000 złotych, aby dokonała odpowiedniego zabiegu. 6 września 2001 roku do sądu wpłynął akt oskarżenia przeciwko całej trójce.
Robert i Daniel zostali oskarżeni o odebranie Michałkowi życia. Barbara usłyszała zarzut kierowania zbrodnią. Głównym dowodem przeciwko Barbarze były bilingi. Wynikało z nich, że rozmawiała ona z Robertem tego dnia kilkukrotnie, nawet w czasie, gdy jej syn tracił życie. 5 grudnia 2001 roku rusza proces. Wtedy Robert zeznaje, że to, co się stało, to nieszczęśliwy wypadek. On odszedł za potrzebą, a Michałek w tym czasie wpadł do wody. Robert zobaczył go na krze, ale Michałek się ześlizgnął i wpadł do wody. Udowodniono, że tego dnia na Wiśle nie było pokrywy lodowej. Obaj mężczyźni mówili, że te zeznania zostały wymuszone przez policję agresją i biciem. Barbara mówi, że jest niewinna i nie wie, dlaczego Robert ją oskarża. Z kolei Robert twierdzi, że Barbara zmusiła go do zabicia Michałka. Podobno Michałek jej przeszkadzał, że ona chciała się jeszcze bawić, szaleć. Później jednak wycofał się z tych zeznań. W procesie zeznawało kilkoro świadków. Ja przytoczę tutaj dwie wypowiedzi. Zofia P., u której Barbara wynajmowała pokój, twierdzi, że kobieta była złą matką. Na 2 tygodnie przed zbrodnią kobieta miała spytać Barbarę, czy weźmie brudne ubranka chłopca, na co lokatorka odpowiedziała: tych rzeczy nie trzeba będzie już prać. Baśka jest osobą pozbawioną uczuć, zeznała koleżanka z więzienia. Uważa ją też za doskonałą aktorkę. W telewizji widać zbolałą matkę, która płacze i się trzęsie, ale to gra. Jak w Polsacie pokazywali archiwalne zdjęcia z pogrzebu Michałka, każda z nas westchnęła, a Barbara jadła kanapkę. Wspomina Iwona S., która rok zajmowała celę z mamą Michałka. Prokurator prosi o 3 wyroki dożywocia z możliwością ubiegania się o przedterminowe zwolnienie po 30 latach. Obrońcy z kolei chcą uniewinnienia swoich klientów. Obrońca Roberta wnosi też o wycofanie dowodu pod postacią wizji lokalnej, ponieważ była to inscenizacja i Robert został pouczony, co ma mówić.
25 lutego 2002 roku zapada wyrok. 25 lat więzienia dla Barbary S. O warunkowe zwolnienie może się starać po 20 latach. 25 lat więzienia dla Roberta K. Też co najmniej 20 lat do ewentualnego zwolnienia. 15 lat więzienia dla Daniela S. Co najmniej 12 lat za kratami. Sąd wiele godzin zastanawiał się, jaka kara będzie odpowiednia, mówiła po odczytaniu wyroku sędzia Irena Nowicka-Albin. Relacje mediów rozhulały negatywne nastroje społeczne, ale sąd musiał się od tego odciąć. Nie możemy wymierzać kar na zamówienie społeczne. Z jednej strony jest ohydny charakter tego czynu, z drugiej zaś są ludzie, nad którymi cechami sąd też nie mógł przejść do porządku, mówiła sędzia. 19 września 2002 roku sąd apelacyjny uchylił wyrok wobec Barbary S. Zdecydował, że odsyła jej sprawę do ponownego rozpatrzenia sądowi pierwszej instancji. Uznał, że jej wina nie została dostatecznie udowodniona, że sąd okręgowy nie wziął pod uwagę wszelkich okoliczności świadczących na jej korzyść. Jednocześnie sąd apelacyjny utrzymał kary 15 lat więzienia dla Daniela S. i 25 lat dla Roberta K. Następnego dnia, po 20 miesiącach za kratami, Barbara S. wyszła na wolność. Podczas drugiego procesu prokuratura żąda dla Barbary i Roberta 25 lat pozbawienia wolności. W czerwcu 2004 roku zapada wyrok. Barbara zostaje uniewinniona, Robert otrzymuje karę 25 lat więzienia. Sprawa trafia do apelacji i wyrok zostaje podtrzymany. Teraz już tylko Sąd Najwyższy może się tą sprawą zająć. W styczniu 2006 roku sąd uznaje, że linia obrony Roberta jest nie do przyjęcia. Jego zeznania mają zbyt wiele szczegółów, aby mógł zostać ich nauczony. Dodatkowo uznaje, że wersja, że chłopiec pobiegł za piłką na lód, jest wersją absurdalną, ponieważ zostało udowodnione, że lodu tego dnia nie było. Sąd ostatecznie podtrzymał wyrok. Co do Barbary, Sąd Najwyższy miał wątpliwości i skierował sprawę do ponownego rozpatrzenia.
16 stycznia 2009 roku w urodziny Michałka zapadł wyrok uniewinniający Barbarę. Nie było dowodów, że matka zaplanowała zabójstwo swojego syna. Początkiem grudnia 2011 roku sąd przyznał Barbarze 110 tysięcy złotych odszkodowania za niesłuszny areszt. I to już są wszystkie informacje, jakie udało mi się zebrać w tej sprawie. Dajcie znać, jakie są wasze opinie na temat tego wszystkiego. Ja uważam, że sprawa ta pokazała, że łatwo jest rzucić na kogoś podejrzenie, oskarżać o czyn, którego ta osoba nie popełniła. Nagonka medialna, szum powoduje, że nagle każdy człowiek staje się ekspertem i znawcą, a nie tak powinno być. Będzie mi miło, jeżeli podzielicie się swoją opinią w komentarzach. Proszę jednak o kulturalne wypowiedzi. Sprawicie mi również radość, jeżeli zasubskrybujecie mój kanał, a jeśli naciśniecie dzwoneczek, który jest przy przycisku subskrybuj, otrzymacie powiadomienia o kolejnych materiałach. Nie zapomnijcie również o łapkach. Do usłyszenia w kolejnym podcaście. Pa, pa!